Naszym absolutnym priorytetem jest rozwój źródeł wytwórczych opartych o energetykę odnawialną, źródeł O Z E, energetyka morska, wiatrowa i inwestycje w sieć dystrybucyjną, która stanowi podstawę naszego biznesu regulacyjnego i stanowi podstawę generowanych przez grupę EBITDA. Także dystrybucja plus segment O Z E i największe projekty, czyli energetyka morska, wiatrowa. Musieliśmy urealnić tą wartość aktywów konwencjonalnych, wytwórczych do wartości rynkowej. Z udziałem audytora zostały przeprowadzone odpowiednie analizy i niestety ten odpis musiał zostać dokonany, bo mamy obowiązek odzwierciedlać rynkową wartość aktywów, stąd ta księgowa strata netto. W tej strukturze grupy i aktywów, które dzisiaj mamy, nie jesteśmy w stanie pozyskiwać finansowania na rynkach europejskich, na rynkach międzynarodowych, ponieważ udział aktywów konwencjonalnych eliminuje nas z rozmów z wieloma międzynarodowymi instytucjami finansowymi dotyczących pozyskiwania od nich finansowania.